The gospel told us today
Ewangelia dzisiaj mówi nam,
that Peter cried out to Jesus,
że Piotr wołał do, do Jezusa: Jezu,
Jesus, save me.
uratuj mnie.
Jesus, save me.
Jezu, uratuj mnie.
One day,
Pewnego dnia,
I had malaria. Malaria, I was sick of malaria.
a kiedyś zachorowałem na malarię.
And the doctor came into my room. A doctor came into my room
Doktor przyszedł do mojego pokoju
and gave me an injection.
i dał mi zastrzyk.
Intravenous. He gave me quinine.
Dożylny zastrzyk.
The medicine is called quinine. Quinine.
Chininę.
Oh, quinina, okay. And then he left me.
I zostawił mnie.
But it seems he had given it to me in the wrong way.
Ale coś poszło nie tak.
So I remained in the room,
Zostałem w pokoju, trzęsąc się,
trembling, shaking very strongly,
trzęsąc się bardzo
and there was nobody else in the house.
i nikogo w domu nie było.
Then I, I, I recognized I was dying.
I zdałem sobie sprawę z tego, że umieram.
And then I said, the Lord reminded me,
I Pan przypomniał mi.
you have told other people to pray,
Mówisz ludziom, że należy się modlić, a teraz umierasz i sam się nie modlisz.
but now you are not praying. So I started saying, Jesus, save me.
Więc zacząłem się modlić. Jezu, uratuj mnie.
After some minutes,
Po kilku minutach
I had a priest who had come from another parish
pojawił się ksiądz z innej parafii,
calling at a loud voice,
wołając głośno:
John, where are you? John, where are you?
John, gdzie jesteś?
I said, I'm here, I'm dying, come quickly.
A ja odpowiedziałem: jestem tutaj, umieram, chodź, przy, przyjdź szybko.
And he came.
I on przyszedł.
And he found I was in a, a, an awkward situation.
I zobaczył, że rzeczywiście mój stan był bardzo poważny.
And he called back the doctor.
I y, zadzwonił ponownie po lekarza.
And the doctor was not helping me. He came and said, oh, I have killed the priest. I have killed the priest. So I recognized I was dying really. <laughs>
Y, a, a lekarz się y, przeraził, że, że, że zabił księdza i, i y, John zdał sobie sprawę z tego, że rzeczywiście jego stan był poważny, rzeczywiście umierał.
And I felt the doctor could no longer help me.
I poprosił lekarza, żeby mu pomógł.
I said, Jesus, save me.
Ale, ale to nie lekarz mu pomógł, tylko Jezus mu pomógł.
And, and the trembling went away.
I, i, i te, te drgawki ustąpiły.
This morning,
Tego ranka, kiedy się obudziłem,
when I woke up, because as soon as I, I entered the plane,
kiedy tylko wsiadłem do, do samolotu,
I slept up till Amsterdam.
I slept up till Amsterdam.
Spałem aż do Amsterdamu.
When I woke up, I found I had something in the eye.
Kiedy się obudziłem,
This eye could not see well.
kiedy się obudziłem, nie, nie widziałem dobrze na jedno oko.
And uh, I said, if I go to the doctors in Europe,
Jeśli pójdę do jakiegoś lekarza w Europie,
it is going to be very expensive.
będzie to bardzo drogo kosztować.
I said, let me call upon Doctor Jesus.
Więc pójdę do lekarza Jezusa.
And I touched my eye.
Dotknąłem swego oka i powiedziałem: Jezu,
I said, Jesus, you don't, you, you have shown me that I can go to Poland.
udowodniłeś mi, że, że mogę, że mam polecieć do Polski
You don't want me to go to the doctors here and they will touch me and they will ask me a lot of money.
i wiem, że nie chcę, żebym poszedł do lekarza i zapłacił dużo pieniędzy.
Jesus, save me.
Jezu, uratuj mnie.
I repent of all my sins.
Ja wyrzekam się wszystkich swoich grzechów
And I repent of the sins of my country
i wyrzekam się wszystkich grzechów popełnionych w moim kraju
and the people I came with
i również grzechów ludzi, z którymi tutaj przybyłem, i grzechów ludzi w tym kraju.
and the people in this country. Clean my eyes.
Proszę Cię, abyś uzdrowił moje oczy.
After some time, my eyes were clear.
Po, po jakimś czasie widziałem bardzo dobrze na, na oba oczy.
Your eyes are going to be clear, especially the eyes of your faith.
Twoje oczy również zostaną uzdrowione, szczególnie oczy Twojej wiary.
That is the most important we need to clean.
I to jest najważniejsza rzecz, która musi być oczyszczona.
And after that, you'll see many sicknesses heal. Many sicknesses will go.
Jest wiele chorób.
Tomorrow you are going to give us a testimony. Tomorrow, you'll give us a testimony.
Jutro będę dawał świadectwo.
What you have received today
Będziemy dawać świadectwo z tego, co dzisiaj otrzymaliśmy.
is just only a taste, a taste
Jest to zaledwie przedsmak.
of what God wants to do to you and me.
Przedsmak tego, co Bóg chce uczynić z tobą i ze mną w przyszłości.
And why is all this happening?
I kiedy to wszystko się dzieje,
Why is Mister Miles here and his wife? Why is Mister Miles and his wife here?
dlaczego to wszystko się dzieje? Dlaczego pan Miles jest tutaj ze swoją żoną?
Why am I here?
Dlaczego ja tu jestem?
Why did I meet these young people in England? Why did I meet these young people in England?
Dlaczego ja spotkałem tych młodych ludzi w Anglii?
God is doing something.
Bóg chce coś uczynić.
And don't remain behind. Don't remain behind. Don't remain behind.
I, i chce coś robić i nie zostawajmy z tyłu.
The Catholic Church is being renewed to become a sacrament of holiness, a sacrament of unity in this whole world.
Kościół katolicki odnawia się po to, aby stać się sakramentem, znakiem obecności Bożej w świecie.
He's building up an army He's building up an army, army, soldiers, soldiers,
A Bóg buduje, tworzy swoistą armię
to fight not human being, but to fight the devil
i będzie walczył nie z ludźmi, ale z diabłem.
through a forgiving love.
Dzięki przebaczającej miłości.
All of you here are very special,
Wszyscy wy tutaj jesteście wyjątkowi
and you have been recruited by God tonight
i, i zostaliście powołani do armii Boga,
to become soldiers of taking peace.
aby stać się żołnierzami pokoju.
Because what we have been fighting,
Bo to, z czym walczymy,
it's not human beings.
to nie ludzie.
The Bible says
Biblia mówi,
it is the devil.
że jest to diabeł.
And I want to give you a homework.
I ja chcę wam dzisiaj zadać zadanie domowe.
Go and read your Bible tonight.
Chcę, żebyście czytali Biblię dzisiaj wieczorem.
Ephesians
List do Efezjan,
chapter six,
rozdział szósty,
verse ten,
wers dziesiąty,
up till the end of the chapter.
aż do końca rozdziału.
Ephesians
List do Efezjan, rozdział szósty,
chapter six, verse ten, up till the end.
wers dziesiąty, aż do końca rozdziału.
I love you very much. Thank you for listening.
Bardzo, wa- bardzo was kocham, za wszystko dziękuję serdecznie.
We thank the Lord. We praise the Lord. Thank you, Jesus. We want to glorify you. You are the Lord. You are the Savior. You alone are our Lord. We glorify you and praise you. Amen.
Chcemy Cię uwielbiać, Jezu, chcemy oddawać Ci chwałę. Ty jesteś naszym Zbawicielem.
Let us finish with the song of Congo,
Zakończmy tę konferencję piosenką z Kongo.
another country that has suffered war and is still suffering war.
Jest to kolejny kraj, w którym w tej chwili toczy się wojna.
When I went there,
Kiedy tam pojechałem,
they taught me a song.
nauczyli mnie tej piosenki.
They said, no matter what has happened,
Mówili, nieważne co się wydarzyło,
Jesus is the commander.
Jezus jest wodzem.
We might have fought, people might have died, but Jesus is still the commander, no other commander.
Ludzie, ludzie umierają, ale, ale Jezus w dalszym ciągu jest wodzem.
I'm going to show it outside the, mic- the microphone so that you can see how they do it.
Pokażę wam, jak oni to robią, ale nie, nie zrobię tego do mikrofonu.
And I will come back.
I wrócę za chwilkę. Je- Jezus jest dowódcą, przywódcą wszystkiego, co, co posiadasz.
Not high blood pressure, not any other one. Jesus is the commander.
Nie liczy się wysokie, nie liczy się nadciśnienie, nie liczy się to, że Jezus dowodzi.
So we, we are going, we are going with him home. Jesus commander, yes way. He is the one who looks after us. He is the one who protects us. He is the commander.
Jezus jest przywódcą, jest tym, który, który dowodzi.
He. So I'm going to ask you, he is the commander. You can sing that in English, can't you? He is the commander. He is the commander.
Spróbujcie po angielsku śpiewać.
He is the commander. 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 Jesus commander. Yes, way. Jesus commander. Yes, way. He's the commander. He's the commander. So let him be the commander at home tonight and forever.
Niech On dzisiejszego wieczoru będzie w twoim domu przywódcą i niech nim zostanie na zawsze.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.